Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem was zaprosić na poszukiwania z magnesem neodymowym. Jest koszyk, jest rzeka, będą poszukiwania. No i tak, ostatnim razem jak tam byłem, to łowiłem po tej stronie mostu, poprzednim razem po tej. Jak robiłem ujęcia z drona, to zupełnie po drugiej stronie. O, patrzcie, samolot jaki wielki leci, no. To tam po drugiej stronie właśnie było widać fajny most kolejowy. I plan jest taki, żeby połowić dzisiaj pod tamtym mostem, ale idąc w tamtą stronę zauważyłem, że tu jest też ładnie wybetonowane. Także w razie jak ta miejscowa nie wypali, to już wiem, gdzie przyjdę połowić dzisiaj. No i co, będę zmierzał. Ten most już widać stąd. Tam nad krzakami się unosi. I po jednej stronie jest wyspa, po której tam ludzie chodzą, a jeden tutaj po tej stronie jest też deptak, ale może będzie trochę spokojniej. Tu ktoś zacumował, mówię, żeby mu tylko nie przeszkadzać. No, a to takie kino. Łódka się komuś zepsuła. <laughs> W gorszym stanie niż Titanic. <laughs> Kurde, patrzcie, chyba się paliła. Magnes sobie już przywiązałem do tamtego drzewa, co tutaj nad rzeką rośnie. No i to będzie pierwsze miejsce, z którego dzisiaj wykonamy pierwszy rzut. Fajnie ten most widać, na którym ostatnio łowiłem, pod którym ostatnio łowiłem. Tu muszę uważać, <laughs> bo ten jest metalowy, żeby mi się do góry nie przykleiło. No i okej, bliziutko rzucone. Patrzymy. No i pierwszy rzut na pusto niestety. Znaczy są tutaj jakieś takie małe pręciki, gwoździki. Coś jest, ale ogólnie na pusto. Ojej, całe drzewa mój magnes wyciąga. Jest. A coś się zaczepiło też metalowego. Tego kija wielkiego wezmę, wyciągnę na brzeg. No i mamy pierwszy fancik w dniu dzisiejszym. Jest jakieś żelastwo. Trochę przypomina te do łapania rur, ale zdecydowanie to są jakieś zaczepy. Ale czy to jest do łapania rur, to nie wiem. Tylko widać takie jakieś mocowania w tym miejscu.
No dobra, sprawa wygląda tak. Mam już wykonany rzut numer 3. Nie mogłem pokazać, co wyszło przy rzucie numer 2. Akurat dosyć sporo ludzi przechodziło i nie chciałem tutaj gadać. Taka widać uczęszczana tutaj ta ścieżka jest. No dobra, mniejsza z tym. No i znowu jakieś takie mocowanie wyszło. Podobne do tego pierwszego. Tutaj widać, że to się zakłada, jakoś dokręca. I takie jeszcze metalowe coś z doczepionymi kamykami. Odkładam to tu. Mam już wykonany rzut numer 3, tak jak wspomniałem. I coś na nim siedzi. Jadę z tym do góry. O, patrzcie, ciężarek. <laughs> No to teraz mogę ćwiczyć. Znowu taka część, którą przed sekundą pokazałem, ta metalowa z kamykami. <laughs> Ale to no niezłe. <laughs> A, odkładam też to na razie na bok. Jeszcze coś wyszło. A to jakaś chyba śruba czy podkładka. Uwaga, pociąg jedzie. Dobrze, więc teraz już po kolejności rzut numer 4. O, całkowicie nieudany. Może nieudanie poleciał, ale szczęśliwie coś na dnie już chwycił, bo tam się zaczepia. Ciekawe, czy wyciągnie metal, czy na jakichś kamyczkach podskakuje. Kolejna część, ta to zdecydowanie jest od łapania rur. Specyficzne takie zaokrąglenie tutaj ma nawet. Co to się tutaj, jakieś fajne rzeczy. Ho, ho, ho. Nie no, fantów się złapało konkretnie, teraz patrzcie. Jakiś harpun. Ho, ho. Jak z Muzeum Broni, ty. Ale jaja, co to może być? Taki kawałek metalu. No wyszedł już wcześniej. To to odrzucam tu na bok. Nóż kuchenny. Nóż kuchenny i harpun. To chyba nie jest żaden staroć, ale wiecie, z czym mi się to kojarzy? Ludzie mogą to może używać z łodzi do łapania liny. Dokręcam magnes na swoje miejsce i niech szuka skarbu.
Wygląda, że znowu jakieś części się złapały. Tym razem klucz. Jakiś taki. I ten grzybek taki metalowy, no już trzeci dzisiaj. Także to może jakaś śruba jest od tego mostu kolejowego. Więc ją na bok. Klucz tutaj do rzeczy ciekawszych. No jakiś pręcik jeszcze, patrzcie, jakaś taka blaszka. I to by było tyle na tym rzucie. Cały magnes kolejnych przedmiotów, jakichś takich, których jeszcze wcześniej nie widziałem. To z jakimś blokadą od zamka mi się kojarzy, ale pewnie to nie od tego. To jak plastik wygląda, się przyciągnęło, ale nie, w sumie coś tam waży. No i jeszcze jakieś podkładki, no to wychodzi zawsze. O, co my teraz wyciągniemy? Tam coś musi być, bo to innej opcji nie ma. Musi coś być na tym magnesie. O! Szyna. <laughs> Nie wiem co to. Sporo waży. Bardzo dużo waży. Ostukane jest w tym miejscu. No naprawdę, powiem wam, to jest konkret. Kilka ładnych kilo. Oj. Znowu pociąg. <laughs> Dotargałem magnes do brzegu. Zobaczmy, co na nim siedzi. Znowu te zaczepy. Takie jakieś tu ze śrubą. To zaciski no jakieś muszą być. Jakiś piesior mnie tu odwiedził. Pewnie ktoś zaraz za mostu wyjdzie. Hello.
Are you meant to be fishing? You meant to be fishing?
Fishing.
Yeah, fishing.
Magnet fishing. Gadu, gadu. Tererere. A tu proszę, kolejne fanciki. Ten fajnie wygląda, jakaś śrubka tutaj z takimi bolcami i dosyć spora śruba. Ciach. Chwycił się jakiś kawałeczek kotlecika tutaj. O, ten to prawdziwy kotlecior. Bysior taki, na cały talerz.
O, to miejsce tutaj też fajne, trochę z drugiej strony mostu. I chyba się tu przeniosę i popróbuję tu połowić. Chociaż słońce będzie nam prosto dawało w obiektyw, mimo tego spróbuję. Są pierwsze fanciki na nowym miejscu. Dwie blaszki, no może jedna blaszka jakaś taka dziwna. I tutaj to chyba nie blaszka, jakiś z pilnikiem się trochę kojarzy, ale nie ma tych ząbków żadnych. Może się ułamało od jakiegoś innego elementu. I teraz nic sobą nie reprezentuje po prostu. No tutaj pusty będzie przelot teraz. O, pomyliłem się. <laughs> Bardziej się pomylić nie mogłem. Coś się chwyciło. Jest teraz w tym zaczepie widoczne to łapanie do rur. To ona tu pomiędzy wchodzi i pewnie to jakoś dociska. Jeszcze kosiarkami mi zaczęli po drugiej stronie tam nawalać, także w ogóle jest wesoło. No i takie dwa pręciki wyszły tym razem. No weź, że chopie, jedź ty stąd. Ten z kosiarą nie chce jechać, ale jedzie pociąg. No i udało mi się wyciągnąć teraz kolejną broń barbarzyńców. Nożyczki do torturowania swoich więźniów i taki szpikulec. Jakiś gwóźdź albo coś. Można tylko się domyślać, do czego takie wielkie kiedyś używali. <laughs> I uwaga, jest prawie koło brzegu. Hello, hi. Jakaś metalowa rura.
How much will that pick up, weight wise?
Oh my god. Dobra, szybki powrót do rury, bo pan mnie tutaj zagadał przez parę ładnych minut. No i taki właśnie fancik, no. Rura. Odkładam ją na bok. Jakiś mały gwoździk, zawias i te zaczepy, no. To do znudzenia można powiedzieć, że to dzisiaj wychodzi. Oj, powrót pod most, bo jakiś taki wewnętrzny głos do mnie mówi, idź tam. Fajniejsze fanciki może będą. No i tak chodzę, stąd tam, stamtąd tu. No i wykonałem rzut i coś ciężko idzie. Ojejku.
Ale strasznie dużo tutaj opuściło. <laughs> Lipa. Strasznie dużo tutaj ludzi chodzi. Każdy mnie tu zagaduje. Ja ogólnie nie mam nic przeciwko, jak mnie tam zagadują. Fajnie sobie pogadać. Ale za dużo to wiadomo, nie? Co ja tutaj wyciągnąłem? Kurde, patrzcie. Poza tym kijem, co to jest? Metalowe z jakąś śrubą. Tutaj zaokrąglony na końcu. No to metalowe, no mi trochę to kij baseballowy przypomina, wiecie, bo tu na końcu jest ta... Bo tu na końcu jest ta kulka, rączka, no i kij, ale to na pewno nie jest kij. Nie wiem, co to może być. Puknę tutaj, zobaczyć, co tutaj z tej kulki coś odpadnie. No tam trochę odpadło czegoś. O, nic tu się nie wyłoniło. Kolejny złom. Jakaś podkładka. Znowu ta śruba. I nożyk od brzeszczotu. Śruba. Śruba. I ten dzisiejszy zaczep. Ja go będę nazywał dzisiejszy zaczep. Bo te wcześniejsze, które tam kiedyś wychodziły na tych poprzednich wyprawach, wyglądały nieco inaczej, a ten taki specyficzny, typowo dzisiejszy. Dzięki wielkie za bycie ze mną pod tym mostem kolejowym i za dotrzymanie mi towarzystwa na tych poszukiwaniach z magnesem neodymowym. Każdemu, komu filmik się spodobał, łapka w górę, komu się nie spodobał, to łapeczka w dół. Kto jeszcze nie subskrybuje, bardzo proszę to rozważyć. Może właśnie w tej chwili to zrobicie. Dla was to chwila, dla mnie olbrzymia radość. Także dzięki wielkie raz jeszcze, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia następnym razem. Piąteczka!